Od 2015 roku ustawodawca dość konsekwentnie wprowadzał kolejne zmiany uszczelniające system prawa podatkowego. Idea wprowadzania tych rozwiązań była dość szczytna, bo chodziło o ochronę wszystkich podatników. Niemniej jednak rozwiązania prawne miały charakter i mają charakter represyjny. Przeanalizowaliśmy skutki wprowadzenia tych zmian na wybranej próbie. Zapytaliśmy w trybie dostępu do informacji publicznej wybrane sądy powszechne, Ministerstwo Sprawiedliwości oraz Prokuraturę Krajową o statystyki, o liczby dotyczące stosowania nowych regulacji w stosunku do przedsiębiorców, bo chodzi o przestępstwa gospodarcze, w tym m.in. słynny przepis 25 lat więzienia za fakturę. Tak? Takie rozwiązanie wprowadził od marca 2017 roku nasz ustawodawca i taka sankcja za fakturę, która nie dokumentuje rzeczywistego zdarzenia gospodarczego, grozi zarówno wystawiającemu fakturę, jak i temu, kto tą fakturą się posługuje. Oczywiście kara zależna jest od wartości tej należności brutto, czyli nie chodzi tylko o kwotę samego podatku. Tendencja, taki jest wynik tej badania, tej próby, jest wzrostowa. Niepokojący jest również wniosek płynący z raportu przygotowanego przez Helsińską Fundację Praw Człowieka. Z raportu tego wynika między innymi, że przede wszystkim, to jest wniosek najbardziej niepokojący, tymczasowe aresztowania są stosowane w Polsce zbyt często. Są stosowane na wyrost, a jest to środek najbardziej dolegliwy. Środek zabezpieczający, który ma zapobiegać popełnianiu dalszych przestępstw, natomiast on powinien być stosowany w drodze wyjątku, a nie jako zasada. Jako zasada jest stosowany, co potwierdza m.in. statystyka. W 2018 roku na prawie 20 tysięcy wniosków prokuratury w ramach postępowań przygotowawczych o zastosowanie tego środka 91% okazało się skutecznych. Wydaje się, że takie podejście jest nieprofesjonalne, takie podejście jest szkodliwe dla gospodarki. Business Centre Club oraz Kancelaria Ożóg Tomczykowski zaproponuje w ramach swojej działalności rozwiązania, które powinny w ramach kolejnych pakietów zmian przepisów podatkowych zachęcać przedsiębiorców do inwestowania tutaj, a nie straszyć ich wysokimi karami.